Już w marcu 1940 roku Hans Frank, zastanawiając się, jakie będzie położenie Polski po ostatecznym niemieckim zwycięstwie, mówił bez ogródek. Należy Polakom złamać kręgosłup raz na zawsze, aby z tego obszaru najdrobniejszy nawet opór nie mógł nigdy więcej zagrażać polityce Rzeszy. A w roku 1941, w czasie największych sukcesów armii niemieckiej, gdy wojna wydawała się wygrana, dodawał: Polacy to naród, który musimy usunąć, aby stworzyć warunki do osiedlenia Niemców w tym kraju.
Jednak wbrew temu, co mówił Hans Frank, polityka nazistowska wobec Polaków, a właściwie szerzej wobec Słowian, nie była tak jednoznaczna jak wobec Żydów. Ci mieli być po prostu fizycznie wyeliminowani. Ze Słowianami było już inaczej. Tacy Chorwaci czy Słowacy byli, powiedzmy sobie otwarcie, sojusznikami Hitlera.
Według teorii rasowych Słowianie stali tylko nieco wyżej niż Żydzi i Cyganie, a jednak nie byli poza Rosjanami traktowani tak jednoznacznie. Hitler swój stosunek do Słowian w dużej mierze uzależniał od bieżącej koniunktury politycznej i stawianych sobie celach. Wiadomo, że wygrywał jedne narody przeciw drugim, jak choćby Słowaków przeciw Czechom. Co zamierzał potem z nimi zrobić? Nie wiadomo. Wiemy natomiast, co zamierzał zrealizować na obszarze od Zamojszczyzny do Uralu.
Niemcy doskonale zdawali sobie sprawę, że Polacy zatrudnieni w różnych instytucjach państwowych, takich jak choćby poczta, mogą współpracować z podziemiem. Nie mieli jednak wyjścia. Zwyczajnie brakowało im ludzi. A polskie państwo podziemne robiło wszystko, żeby właśnie swoich ludzi zatrudnić w tego typu placówkach. Raz, dawało to pewne i świetne papiery. Dwa, możliwość monitorowania niektórych działań okupanta.
Tu w Krynicach 29 stycznia 1943 roku kierownik Urzędu Pocztowego Piotr Hitryniewicz podsłuchał telefonicznie zarządzenie władz niemieckich o przygotowaniu pacyfikacji lasów i przyległych do nich wsi na terenie powiatu. Niemcy szykowali naprawdę duże siły i byli zdeterminowani. Mieszkańcom tych terenów w najlepszym razie groziła wywózka.
Tym razem nie było zaskoczenia, jak w pierwszych akcjach wysiedleńczych w listopadzie 1942 roku. Wiedziano już, że był to początek zakrojonej na dużą skalę akcji wysiedleńczej i że w każdej chwili można spodziewać się rozszerzenia jej na inne powiaty. W połowie stycznia 1943 roku Niemcy pod kierunkiem brigadenführera Odilo Globocnika rozpoczęli wzmożone przygotowania do generalnej rozprawy z polskim ruchem oporu na Zamojszczyźnie. Również ze strony podziemia trwały przygotowania do odparcia ewentualnego ataku sił niemieckich. Komendanci poszczególnych obwodów batalionów chłopskich i oddziałów AK wydali podwładnym rozkaz, aby czuwali nad bezpieczeństwem ludności wiejskiej. Jednocześnie przeprowadzono największą akcję odwetową wobec nasiedlonych Niemców we wsi Cieszyn w powiecie zamojskim. W akcji tej, którą dowodził oficer dywersji z AK, porucznik Franciszek Krakiewicz-Góral, zabito 160 niemieckich osadników, a wieś spalono. Zdobyto przy okazji broń i amunicję, która wkrótce miała okazać się bardzo potrzebna. Niemcy zamierzali spacyfikować gminę Krynice, słusznie uważając ją za bastion ruchu oporu. Okolice przeznaczone przez Niemców do pacyfikacji przepełnione były uciekinierami z innych wsi. Ewentualna pacyfikacja tych okolic doprowadziłaby do biologicznego unicestwienia wielu polskich rodzin. I tu wracamy do podsłuchanej na poczcie rozmowy telefonicznej. Informacja o planowanym ataku Niemców została natychmiast przekazana dalej.
Dzień dobry. Uciekaj. Szybciutko, szybciutko, uciekaj. Siadaj. Proszę.
Wywiad BH otrzymał informację, że będą wysiedlać gminę Krynicę, która była jakby ośrodkiem działalności partyzanckiej w powiecie tomaszowskim i główną siedzibą jego komendanta Franciszka Bartłomowicza Grzmota, to postanowiono tam skoncentrować 4 kompanie batalionów chłopskich. Wysiedlono wcześniej ludność do innych miejscowości, żeby zabezpieczyć się w razie czego, jeśli Niemcy przełamią partyzancką obronę i zdobędą te wsie. I 1 lutego 1943 roku doszło do potężnej bitwy partyzanckiej.
Tu w tych lasach przygotowano na Niemców zasadzkę. Znano co do godziny rozkazy niemieckie. Przy tym nie obyło się bez sporów. Część partyzantów była przeciwna takiej akcji. Bała się późniejszych represji ze strony okupanta. Przeważyła jednak opinia, że zmarnować takiej akcji po prostu nie można.
Bitwa została stoczona 1 lutego 1943 roku, rozpoczynając w ten sposób drugą fazę powstania zamojskiego, które teraz miało charakter obronny. Główne siły batalionów chłopskich rozwinęły się na skraju zagajników w rejonie Zaboreczna. Bitwa rozpoczęła się o godzinie 8 rano. Pierwszy atak oddziałów niemieckich na pozycje partyzanckie został odparty. Podobnie jak i drugi, przeprowadzony dużo większymi siłami. Wreszcie Niemcy wprowadzili do walki wszystkie siły swojego zgrupowania. I ten atak został również odparty. Bitwa miała niezwykle zacięty charakter, a jej losy ważyły się do późnych godzin wieczornych. Jak wspominał dowódca walczących oddziałów Franciszek Bartłomowicz. Niemcy wprowadzają do akcji granatniki i używają pocisków dum-dum, które powodują duże zaniepokojenie wśród naszych żołnierzy. Nieliczni zaczynają się nawet załamywać na skutek wybuchów pocisków z granatników. Wyłania się przed nami i drugie niebezpieczeństwo, mianowicie duża ilość niewypałów. Zła amunicja powoduje częste zagważdżenie się karabinów. Te trudności jakoś daje się złagodzić.
Bitwa trwała 8 godzin. Dochodziło do walki wręcz. Niemcy próbowali po prostu obejść bądź sforsować stanowiska kompanii. Bartłomowicz, pozostawiając duże odwody, kontratakował i właściwie do godziny 16 partyzanci utrzymali swoje pozycje, odpierając wszystkie ataki i zadając Niemcom dosyć duże straty.
W momencie, kiedy zaczęło brakować amunicji, major Grzmot wydał rozkaz opuszczenia zajmowanych pozycji i wycofania się w kierunku wsi Róża na skraju Puszczy Solskiej. Niemcy natychmiast po bitwie pod Zaborecznem rozpoczęli pościg za uchodzącymi partyzantami. Do kolejnej bitwy doszło już następnego dnia właśnie we wsi Róża. Partyzantom udało się przełamać pierścień obławy i wydostać się na zewnątrz, nie ponosząc strat. Dochodziło jeszcze do kilku bitew i potyczek. Walkę z okupantem prowadzili nie tylko żołnierze organizacji konspiracyjnych, lecz również zdesperowani chłopi, którzy masowo chwycili za broń. Walki z dużym natężeniem trwały do 12 lutego 1943 roku. Jednak to pierwsza z tych bitew, bitwa pod Zaborecznem, przeszła do legendy, a dla wielu partyzantów była pierwszą bitwą z wrogiem.
Po bitwie niemiecki dowódca z oczywistych względów chwalił znakomite dowodzenie bitwą przez kapitana Franciszka Bartlomowicza, pseudonim Grzmot. Zawyżył on znacznie ilość partyzantów. Twierdził, że został zaatakowany przez około 800-osobowy oddział. W rzeczywistości partyzantów było 250.
Druga strona też była nie mniej kreatywna. Na podstawie zamówionych przez Niemców trumien Polacy twierdzili, że zginęło 103 żołnierzy nieprzyjaciela, choć straty niemieckie były o wiele mniejsze. Najważniejsze jednak jest co innego. Ilu w tej bitwie zginęło partyzantów?
Otóż zginęło zaledwie 4 partyzantów. Czyżby Niemcom brakowało umiejętności strzeleckich? A może nasi tak dobrze się kryli? Nic z tych rzeczy. Główną przyczyną był jednak brak broni maszynowej także po stronie niemieckich żandarmów. Skuteczność broni strzeleckiej była dużo mniejsza. Walki w lutym 1943 roku wywarły na Niemcach ogromne wrażenie. Okupant nie spodziewał się, że przeciwdziałanie ruchu oporu przyjmie takie rozmiary. Uderzył jednak z jeszcze większą siłą, przeprowadzając bezwzględną akcję pacyfikacyjną, która swym zasięgiem objęła nie tylko tereny, gdzie toczyły się niedawne walki, lecz również wsie znajdujące się na uboczu działań. Ruch oporu zmienił teraz taktykę, unikał otwartych bitew, a prowadził walkę podjazdową, atakując Niemców w najmniej spodziewanych okolicznościach.
Niemcy przerywają wysiedlenie. I jeszcze w kilka dni później dwie wsie w powiecie hrubieszowskim wysiedlają i praktycznie do 14 lipca następuje pewien spokój. Niemcy zaczynają analizować, zaczynają zastanawiać się w ogóle tutaj, jak pokierować tą akcją wysiedleńczą między administracją a wojskiem, między Odilo Globocnikiem, któremu podlega policja i bezpieczeństwo, a między gubernatorem Cernerem dochodzi do ostrej wymiany poglądów.
Gubernator dystryktu lubelskiego tak podsumował skutki tej akcji w swoim memoriale dla generalnego gubernatora Hansa Franka. Wiosenne prace polowe, a w związku z tym i przyszłe żniwa i dostawy kontyngentów są w najwyższym stopniu zagrożone, gdyż tak dotychczas pracowitych i niewymagających chłopów polskich ogarnął najwyższy niepokój z powodu przyszłości ich własnej i ich rodzin. Stracili zainteresowanie dla uprawy roli. Chociaż skolonizowanie tego typu dystryktu przez Niemców jest bardzo pożądane, to jednak nie można w tej chwili podjąć się tego zadania ze względu na katastrofalne skutki. Rzesza potrzebuje każdej tony żywności. Memoriał ten, stanowiący swego rodzaju protest wobec metod prowadzonej akcji wysiedleńczej, wywołał tylko wściekłość Himmlera i w konsekwencji stał się przyczyną odwołania samego gubernatora ze stanowiska.
Niemcy byli zaskoczeni, no, to im kompletnie psuło wszystkie plany. W centrali przesiedleńczej w Łodzi prawie 5000 Niemców czekało, żeby przybyć na Zamojszczyznę i objąć gospodarstwa. A tu okazało się, że jednak no, wysiedlono znacznie mniej, bo tylko 117 wsi, a miano już wysiedlić ich ponad 300 w ogóle, niespełna 50 tysięcy ludzi tylko, więc to właściwie był taki początek i to jeszcze przez Niemców niezbyt fortunnie rozpoczęty. Wysiedlenia rozpoczęły się w strasznej porze roku. Niemcy sądzili, że jak zimą będą wysiedlać, to im to wszystko gładko pójdzie. Okazuje się, że nie. Tysiące mieszkańców wsi przenosiło się do innych powiatów, często z dobytkiem budowało jakieś tam szałasy, ziemianki i czekało w lasach na przejście tej niemieckiej fali. No i ten okres właściwie od lutego gdzieś do końca maja było tyle ważnym, że tą ludność, która uciekła z tych terenów objętych wysiedleniem, często z całym dobytkiem, starano się jej pomóc, zabezpieczyć, dać im możliwość przetrwania. Niemcy doszli do wniosku, że jednak należy zastosować bardziej radykalne metody, żeby doprowadzić tą akcję wysiedleńczą do końca, ale jednocześnie przy okazji zniszczyć polski ruch oporu. Stąd też ściągnięto 3 dywizje SS z frontu w tym czasie, kiedy przygotowywano bitwę pod Kurskiem. Kiedy te dywizje potrzebne były tam właśnie po to, ażeby zrealizować właśnie dalszą część generalnego planu wschodniego i wysiedleń, z tym, że ta akcja, której nadano kryptonim Werwolf, która trwała od 15 czerwca do 15 lipca, miała być inną akcją, miała być wysiedleńczo-pacyfikacyjną.
Pierwszy etap tej operacji przeprowadzono z wyjątkową brutalnością, ale dość szybko musiano ją jednak przerwać. Pogarszająca się sytuacja na froncie wschodnim po bitwie pod Kurskiem, szerokie działania dywersyjne partyzantki radzieckiej i działalność polskiego ruchu oporu zniweczyły realizację akcji Werwolf. Niemcy nie osiągnęli zamierzonego celu i operację przerwali.
Więc można powiedzieć, że ta zmasowana i wyjątkowo jakby taka bohaterska akcja w ogóle całego polskiego ruchu oporu, a szczególnie chłopów zamojskich i żołnierzy batalionów chłopskich, no, przyniosła zwycięstwo, bo nie oddali, powiedzmy sobie, swojej ziemi. I co charakterystyczne jest dla Zamojszczyzny, że Niemcy jak przejmowali gospodarstwa, to oczywiście zaorywali miedzę, tworzyli po prostu jakby większe areały ziemi. Później, kiedy ta ludność wróciła do rodzinnej wsi, nie było żadnego sporu. Z powrotem jakby ten stan poprzedni został przywrócony bez żadnych kłopotów.
Akcja wysiedleńcza realizowana w ramach Generalnego Planu Wschodniego zakończyła się całkowitym fiaskiem. Okupant nie zrealizował zamierzonego celu, ale żołnierze batalionów chłopskich w obronie wysiedlonej ludności ponieśli dotkliwe straty. Zginęło ich ponad 3000. Jednak ta danina krwi ocaliła niejedno istnienie i przyczyniła się do zwycięstwa.
Mamy to szczęście, że w odróżnieniu od ostatecznego rozwiązania Niemcy dość szybko wycofali się z realizacji Generalnego Planu Wschodniego. I gdybanie dziś, co by było, zwyczajnie nie ma sensu. Żyjemy w zjednoczonej Europie i teoretycznie pracujący tu gospodarz może być równie dobrze Francuzem, Holendrem, Anglikiem, Niemcem czy Polakiem. Na szczęście dla nas dziś nie ma to już chyba znaczenia. Nie oznacza to oczywiście, że ofiary, jakie poniosła polska wieś, były nadaremno. Wręcz odwrotnie.